I see the candles come as the year gone by. All thrive for perfection now, and consumption so high. I know it's cold outside, but give me your hand so I can show you what love is. Dear Christmas, I want you so, but I don't need the presents, just wishing for snow and some company by those that I hold close. So Christmas, no need to be perfect, just don't wanna be.
It's been a while, tell me how's life? Time really fast, can't believe it's been like six months already. How's your family now? It's all coming back, the times that we had. Love like no other, care for each other. The memories come back, this time of year, just like that. The snow's falling down, and just for a while, it's like you were mine again. Darling, I want you to hold me. You and I were never over. My only wish this Christmas is that you come back again. Come back and hold me. We don't need words, pull me closer. My only wish this Christmas is that you would love me again. Darling, just hold me. My
Cześć kochani, przy porannej kawce. Już końcówka.
Dla mnie to już jest bardzo dawno dzień rozpoczęty, bo my z mężem dzisiaj o piątej dziesięć już piliśmy kawę, a o szóstej dwadzieścia to już wierciliśmy dziury w ścianach. Mhm. E, tak, była przygotowywana sypialnia. Dzisiaj dostaniecie gratisowy film, który jak ktoś będzie miał ochotę się pośmiać, to sobie po prostu włączy. Film będzie dodatkowy, jeden po drugim opublikowany i to będzie film z tego, jak mąż uczył mnie przerabiać, e, no i zaraz spalę, jak to się nazywa, dwufazowe włączniki schodowe, włącznik schodowy podwójny jakiś tam, wiecie, że tu się zapala, a tu można zgasić. I tu się zapala i tu można zgasić. No. Więc ja wczoraj, e, nie, maja, nie mając bladego pojęcia e, o takich rzeczach, e, z mężem przerabialiśmy troszeczkę instalację. On mi mówił, co mam zrobić, a jak ja to robiłam, to wy to możecie sobie dzisiaj zobaczyć. Jak macie ochotę poprawić sobie humor, to was gorąco dzisiaj zapraszam na film, który pokaże się po tym vlogmasie. A teraz, tak jak obiecałam, dzisiaj będzie bardzo szybko, intensywnie nagrywany ten vlogmas, dlatego że mamy w planach wyjechać trochę wcześniej dzisiaj i chciałabym go już zakończyć przed godziną czternastą, nawet zmontować i wrzucić. O trzynastej dwadzieścia musimy wyjechać, więc bardzo bym chciała do tej godziny już zmontować, więc czas mi piekli. Mamy dziewiątą dwadzieścia. Robimy na początek ciasto, które Wam obiecałam, a później idziemy szybciutko dekorować sypialnię. E, otóż tak, to jest tak zwany placek adwokatek i ja go dzisiaj zrobię w wersji pistacjowej. Moim głównym składnikiem będzie pistacjowy alkohol, czyli likier pistacjowy. I do tego ciasta potrzebujemy cztery jajka, dwieście dwadzieścia gramów cukru pudru, ja dałam troszeczkę mniej, jedna czwarta szklanki właśnie likieru, więc w zależności jaki posmak chcecie mieć w tym mięciusieńkim cieście, które ostatnio widzieliście, to taki likier dajecie. Jedna czwarta szklanki oleju, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej, nie ma tutaj mąki pszennej, i dwie łyżeczki proszku do pieczenia. No a kolejność wykonania ciasta oczywiście jest banalnie prosta, tylko trzeba zachować pewną kolejność, dlatego jest ona prosta, logiczna. E, więc najpierw miksujemy jajka z cukrem. Jak już one nam się fajnie zmiksują, nie rozdzielamy białek od żółtek, jak nam się ładnie zmiksują, dodajemy mąkę, dodajemy pomału, dodajemy mąkę, dodajemy proszek do pieczenia, później olej i na samym końcu dodajemy likier. I takie gotowe ciasto już fajne przelewamy do brytwanki wyłożonej papierem do pieczenia. Ja mam brytwankę takiej długości, dosyć długa. I będziemy to piec, kochani, w stu osiemdziesięciu stopniach przez czterdzieści minut.
Jak nam zacznie rumienić się za mocno ciasto, to trzeba przykryć wierzch rumień, yy, papierem, rumieniem, papierem. Yy, I ja będę to piekła na góra-dół, nie żaden termoobieg. Więc jeżeli bierzecie termoobieg, no to musicie sobie tą temperaturę odpowiednio zmniejszyć. Także zaczynamy. Zapraszam do zrobienia pysznego ciasta.
My only wish, my only wish, my only wish. They're trading gifts, hugging and kisses. That don't make sense when you're not with me anymore. I wish things were like before. The snow's falling down, and just for a while, it's like you are mine again. Darling, I want you to hold me. You and I were never.
No dobra, ciasto w piekarniku, schab zamarynowany. Jutro będziemy piec schab, bo on musi być minimum dwanaście godzin, powinien być na całą noc, ale tak to ja w życiu nie nagram, więc niech se będzie i dwadzieścia godzin w marynacie. A teraz może Wam pokażę, o czym mówiłam wcześniej, że zobaczycie sobie ten film. Otóż mamy tutaj oto oświetlenie, które będzie nam e, ładnie przyświecało. Ono już działa, to właśnie z tym oświetleniem wczoraj była taka zabawa. Miało być to podłączone, założone i miało działać. Okazało się, że u nas to nie do końca działały te w gniazdkach przełączniki tak, jak miały działać. Nie zapalało się to, więc musieliśmy to z mężem, znaczy mąż to musiał przerobić, a ja mu w tym delikatnie pomagałam. O tym, jak to wyglądało, możecie zobaczyć w kolejnym filmie, który będzie dzisiaj. No i tutaj mamy ramy, więc zaczynamy. E, ogólnie sypialnia wygląda teraz tak, więc powiedzmy nie wygląda, jest tu burdel na kółkach. E, rozstawiamy choinkę, picujemy sypialnię. Było ciekawiej, to te dziury dzisiaj powstawały o szóstej trzydzieści rano. Wolność Tomku w swoim domku. Dzieci mają kamienne sny, więc nie słyszały tego, a tata miał ściągnięte słuchawki z uszu, te takie, wiecie, do uszu, co są, więc też nie słyszał, więc my mogliśmy spokojnie o tej szóstej trzydzieści rano już walić dziury w ścianach.
My only wish this Christmas is that you come back again. Come back and hold me. We don't need words, pull me closer.
No tak, ale folię to powinnam ściągnąć, nie? Tą zabezpieczającą. Więc lecimy jeszcze raz.
When the fire is out and everyone is gone, it's just me, the night, and all the stars. But my heart is full, so full of love, 'cause after all, I still believe in Christmas miracles.
No dobrze, obrazki już wiszą. Ależ pięknie to wygląda, zobaczcie sami. No i mamy w końcu takie ładne tło. A teraz bierzemy się za tamten kącik, czyli rozstawiamy choinkę. Let's go!
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ
Christ the Savior is born.
Och, muszę chwilę usiąść i odpocząć, ale w trakcie tego całego sprzątania, tej całej sypialni, przearanżowywania jej, żebyście zobaczyli ten efekt końcowy, zresztą już widzicie dużo, co się dzieje. Eee, znalazłam jeszcze dwie kolejne rzeczy, które były w holu zakupowym, a których Wam nie pokazałam. Otóż kupiłam też taką podstawkę w Pepco pod łyżki do gotowania, bo ja nienawidzę mieć uwalonych blatów. A niestety dość często mam uwalone blaty i to kosztowało e, dziesięć złotych. dziesięć złotych. E, I kupiłam jeszcze w Pepco taki pojemnik szklany, właśnie z gwiazdką. I ten pojemnik wykorzystam na tą rybę, którą Wam mówiłam w zalewie octowej. Miałam kupować taki na stopkach, już nawet znalazłam na Allegro, ale kosztował sześćdziesiąt dziewięć złotych. Mówię, do czego mi taki więcej później pojemnik do wykorzystania? Do niczego. A mówię, tutaj rybka zejdzie i można spokojnie tutaj wrzucić czy jakieś pierniczki, czy słodycze i tak dalej. Więc wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej. No i to kosztowało trzydzieści złotych. Dobrze mówię? Powiem Wam już nic. dwadzieścia pięć złotych, więc prawie jak za darmo. Porównując z tamtym pojemnikiem. I tak, mamy godzinę dwunastą. Zmęczona jestem już niemiłosierdzie, niemiłosiernie, ale już wiem, że w tym momencie mi te moje plany, które chciałam, nie wyjdą, dlatego że sama, samo nagrywanie tego wszystkiego zajmuje bardzo dużo czasu, a ja jeszcze to muszę zmontować, a tak naprawdę za godzinę, półtorej trzeba by było wyjeżdżać, więc stwierdziłam, że jednak mąż pojedzie teraz sam, wróci i wtedy pojedziemy we dwoje. A ja jeszcze dokończę ogarniać, bo jeszcze została mi tylko tutaj ta strefa, tam już z tyłu w większości jest zrobione, jeszcze zaraz muszę powyciągać poduchy i w większości jest już gotowa sypialnia. Już widzicie, że jest fajnie nastrojowo. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej i o wiele przyjemniej się będzie oglądało te vlogi właśnie z tego pokoju, bo tak naprawdę to jest teraz takie główne centrum dowodzenia sypialnia. <laughs> No dobra, a jeszcze coś Wam powiem. Jeszcze raz musiałam upiec ciasto. Robię je jeszcze raz. Nie wiem, co się stało. Prawdopodobnie nie tej blachy wcześniej używałam. Wydawało mi się, że to ciasto mi o wiele większe wyrosło. A tutaj mi ciasto bardzo opadło. Być może ja je powinnam wyjąć, a nie wyjęłam, więc jeszcze raz zrobiłam dokładnie w tych samych proporcjach ciasto. Eee, także e, zobaczymy. Jest w piekarniku, bo już miałam ochotę je zjeść ze zmęczenia, e, ale zobaczyłam, że wyszedł mi w środku zakalec, więc robię je jeszcze raz. Przecież za pierwszym razem wyszło przepyszne, prawda? No dobra, widzimy się już, jak skończę to sprzątanie.
Silent night, holy night, Son of God.
No dobrze, kochani, moja sypialnia jest już gotowa. Robię trzeci raz ciasto e, i już wiem, gdzie zrobiłam błąd, dlaczego wychodził mi zakalec, ponieważ ciasto zrobiłam bez przesiania. Trzeba przesiać mąkę obowiązkowo, więc ja troszeczkę potnę ten film tak, żeby było mm, ok. Jeżeli teraz mi nie wyjdzie, to znaczy, że likier e, po prostu pistacjowy się nie nadaje. E, więc e, jako tako nie będę publikowała tego jako przepis, tylko po prostu zrobię na drugi kanał już z powrotem z tym likierem, który robiłam wcześniej, bo to już jest mój trzeci placek. Ale co e, jeszcze? E, zrobiłam e, już dekorację, zakończyłam. Nikola mówi, że wygląda sypialnia bardzo klimatycznie, bardzo ładnie i że wyszło to wszystko super. E, mamy godzinę już trzecią, e, także no powiem Wam szczerze, jestem zmęczona, a my jeszcze mamy na dzisiaj dwa seanse zaklepane. Jeden na osiemnastą, drugi na dwudziestą, więc czas najwyższy składać ten vlogmas dla Was, ale zapraszam Was najpierw do zobaczenia, jak ta sypialnia wygląda. No i tutaj wchodzimy. Mamy najpierw łóżko. Są poduszki, tak jak Wam mówiłam, też to już wszystko tak fajnie wygląda. Mamy choineczkę. Mamy świecące kule, które zrobiły klimat. Jest też dekoracja męża na e, stoliku. U mnie również. Wszystkie lampki, jakie się świecą, to są lampki z czasówką, więc nie będzie żadnego problemu. Mamy też miejsce na kalendarz. E, posprzątane jest również biurko. E, no i ta strefa. Także wszystko udało mi się ogarnąć. Jestem mega zadowolona, bo naprawdę e, już tu było fatalnie, było tragicznie, a teraz zobaczcie, jakie piękne tło się nam stworzyło. E, mam nadzieję, że będzie Wam się przyjemnie oglądało teraz te vlogi. E, przechodzimy jeszcze vlogmasy, przechodzimy jeszcze do otwarcia kalendarza adwentowego. No i dzisiaj mamy okienko numer siedem. O, tutaj mamy siódemkę, taką długą, podłużną. Więc zobaczymy, co tam się ukryje. Mm-hmm. Co my tu mamy? Glossy Matrix. Czyżby jakaś pomadka? Mhm, błyszczyk. No i fajnie. Masauda. Powiem Wam, że marki nie kojarzę, ale myślę, że błyszczyk to coś fajnego. Fajnie się sprawdzi. Ja z tamtego błyszczyka z Diora jestem bardzo zadowolona.
Nic się nie błyszczy, oby nawilżał. Zobaczymy, co on tam ma robić. Więc jeszcze nam została zdrapywanka, ale pamiętajcie, że jeszcze czekamy na ciasto. No cóż, moi drodzy, ciasto trzecie, tym razem z przesianą mąką, ponownie mi nie wyszło, więc ewidentnie chodzi tutaj o likier. Nie może być ten pistacjowy. Wcześniej robiłam na likierze jajecznym. Na, na tym robiłam na krupniku słony karmel i tu mi wyszło perfekcyjnie. Więc e, to jest jedyna e, możliwość, że chodzi e, właśnie o ten likier, że nie taki był, bo tak jak mówiłam, no wcześniej wyszło, było pulchne, widzieliście jak wyglądało, mega smaczne, przepyszne ciasto. A teraz nie wiem, no przepis Wam zostawię w opisie, ale zróbcie to na likierze po prostu krupnika, który jest gęstszy, może to o to też chodzi, nie mam pojęcia. Wcześniej robiłam, wychodziło. Czemu teraz nie wyszło? Nie wiem.
Love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming grace, Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth.